Obornik jest najpopularniejszym nawozem organicznym w Polsce. Według szacunków co roku rolnicy wywożą na pola około sześćdziesięciu milionów ton obornika, co oznacza, że ponad milion hektarów upraw w Polsce nawożone jest właśnie tym nawozem. Ile składników wnosi obornik, od czego zależy jego działanie i jak w pełni wykorzystać jego potencjał? Zostańcie z nami, bo właśnie na te pytania dzisiaj odpowiemy. Panie Ryszardzie, powiedzmy sobie na wstępie, jak wartościowym nawozem jest obornik?
Obornik jest bardzo wartościowym nawozem. Jest to nawóz, który oprócz właściwości odżywczych, czyli za-, zawiera składniki odżywcze, wpływa również na wiele czynności gleby, powodując jej żyzność, sprawność, zawartość i rozwój mikroorganizmów, jak również, y, jest jak gdyby buforem, y, P H gleby, czyli kwasowości.
A od czego zależy wartość nawozowa obornika i stopień jego działania, no bo nie zawsze on jest taki sam.
Jak najbardziej. Y, jeśli chodzi o działanie obornika, zależy to od wielu czynników. Zakładam, że na wstępie opowiem o tym, że obornik może pochodzić od, z różnych źródeł. Chodzi o to, że każda grupa zwierząt produkuje innego rodzaju obornik o różnym składzie, ale oprócz tego na wartość obornika wpływają, y, takie czynniki jak, y, głębokość jego przyorania, y, jak moment stosowania, szybkość przyorania.
Jakie ilości składników wnosi zatem obornik?
Uśrednimy sprawę i powiem tak. W oborniku średniej jakości znajdujemy następujące ilości składników odżywczych. Jeśli chodzi o azot, w jednej tonie obornika jest pięć kilogramów tego składnika, fosforu trzy kilogramy i potasu sześć kilogramów. Oprócz tego są wszystkie pozostałe makro i mikroelementy, ale już w mniejszym, powiedzmy sobie, udziale.
Skoro na tempo działania obornika wpływa wiele czynników, to ile z nich będzie dostępne dla, dla roślin w pierwszym roku stosowania?
Generalnie musimy powiedzieć, że w zależności od, y, sposobu zastosowania wykorzystywane z obornika jest około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent składników odżywczych. W pierwszym roku, jeśli chodzi o azot i fosfor, to jest około trzydzieści procent składnika wykorzystany, jeśli chodzi o potas sześćdziesiąt procent.
A teraz mam jedno takie z najczęściej pojawiających się pytań. E, czy zatem stosowanie samego e, obornika jest wystarczające?
Skład obornika i zapotrzebowanie roślin wskazuje na to, że tych składników z obornika będzie nam brakowało, tym bardziej, że wykorzystanie obornika, z wykorzystaniem obornika mamy do czynienia przez okres trzech, nawet czterech lat. Dlatego konieczne staje się uzupełnienie nawożenia nawozami mineralnymi. Proponujemy tutaj jako znakomite uzupełnienie obornika i, i łatwe w zbilansowaniu potrzeb pokarmowych nawóz Elplon Nitro Plus.
A w jakim terminie najlepiej zastosować Elplon Nitro Plus?
Elplon Nitro Plus najlepiej zastosować w okresie wczesnowiosennym. Wtedy wnosimy składniki fosfor i potas, które jeszcze nie będą dostępne wczesną wiosną z obornika. W ten sposób jak gdyby pomagamy w odżywieniu rośliny, a jednocześnie dostarczamy szybki azot i jego składniki w krótkim czasie mogą znaleźć się w roślinie.
Dziękuję Panie Ryszardzie bardzo za wspólne spotkanie i za rozmowę. Z Państwem się już żegnamy. Niezmiennie zachęcamy do tego, żeby kliknąć subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.